Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Także jeżeli chcesz porady indywidualnej, to link do portalu Tip and Donation, gdzie można zadawać mi pytania, oraz mail do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Nie ma co przedłużać, moi drodzy. Przejdźmy do konkretów. Dzisiejszy horoskop na listopad dwa tysiące dwudziestego roku dla raków będzie składał się z dwóch części. W pierwszej części sprawdzimy sobie tarotem, co może Was czekać w sferze pracy, finanse, uczuć oraz zdrowia. Natomiast w drugiej części wyciągnę dla Was przesłanie anielskie i zobaczymy, jaką radę będą chciały przekazać dla Was anioły. Także oglądajcie film do końca. Dobrze, moi drodzy, ja tasuję karty i patrzymy. Raki i listopad dwa tysiące dwudziestego. Zobaczmy, co tu wypadło. Raki i listopad dwa tysiące dwudziestego. Praca, finanse, uczucia i zdrowie. Co dla raków? Oj, sypią się te karty dla raków. Raki. Listopad dwa tysiące dwudziestego. Patrzymy. Dobrze. Raki, listopad dwa tysiące dwudziestego, sfera pracy i finanse, sfera uczuć na listopad i sfera zdrowotna. Zobaczmy, co w zdrowiu. Patrzymy, moi drodzy, cóż tutaj dla Was szykuje los. Praca i finanse. Praca i finanse dla raków.
Rozdzielmy sobie tutaj na osoby szukające pracy i osoby pracujące. Jeżeli szukasz pracy, to mam pokazane, że w tym miesiącu jeszcze możesz tej pracy nie znaleźć. Jaki jest tego powód? Mamy tutaj pokazane dwie karty blokady. Dwójka mieczy z wisielcem mówią mi o tym, że w tym miesiącu energetycznie jest, jesteś niestety jeszcze niegotowa na znalezienie nowej pracy. Mam tutaj pokazane odkładanie pewnych rzeczy związanych ze znalezieniem tej pracy w czasie. Co jeszcze tutaj przeszkadza w znalezieniu pracy? Mam wrażenie, że jest przy tobie jakaś kobieta, prawdopodobnie starsza, która cię blokuje w znalezieniu tej pracy. Nawet jeżeli wydaje ci się, że ona chce ci pomóc, to być może przez swój osąd, przez swój chłód, ostre słowo właśnie cię blokuje na znalezienie tej pracy. A jeżeli uważasz, że nie ma przy tobie fizycznie takiej kobiety, to zwróć uwagę na to, co na temat pracy mówiła twoja matka. Jakie podejście na temat pracy twoja matka ci wpoiła, kiedy byłaś, kiedy byłeś dzieckiem. <clears throat> Jeżeli to przepracujesz, to znajdziesz pracę, ale raczej jeszcze nie w listopadzie. Jeżeli jesteś osobą pracującą, to mam tutaj pokazane dużo zastojów w twojej pracy, drogi raku. Cóż mam na myśli? Przede wszystkim będziesz chciał podjąć jakieś decyzje, ale jeszcze nie będziesz wewnętrznie gotowy na to, aby podjąć te decyzje. I tak będziesz się zastanawiał, a może zrobić to, a może zrobić tamto, a może jednak nie. I będziesz musiał, będziesz musiała podjąć jakąś konkretną decyzję w listopadzie w związku z, ze swoją pracą, ale jakaś kobieta na wysokim stanowisku będzie tutaj patrzał, patrzyła na twoje ręce, na zasadzie tego, co robisz, jak robisz, jakiś kontroling, jakieś takie surowe osądy ze strony kobiety na wysokim stanowisku w listopadzie w stosunku do raków mi się pokazują. Ten miesiąc nie jest dobrym czasem na działanie. Ten miesiąc jest dobrym czasem na przeczekanie i na podjęcie decyzji. Decyzji opartych na waszym intelekcie. Jeżeli chodzi o finanse, moi drodzy, mam tutaj pokazany zastój finansowy. Nie ma tutaj progresu. Zobaczmy uczucie dla raków. Oj, raki. Ależ wy jesteście tutaj poturbowane, ale wy jesteście zmęczone, ale wy jesteście, ach, przez to życie.
Rozdzielmy to sobie na singli i na osoby w związkach. Jeżeli jesteś singlem, singielką i zastanawiasz się, czy znajdziesz w tym miesiącu osobę do związku, to mój tarot pokazuje mi, że niestety energetycznie nie jesteś na to gotowa. Dlaczego ty nie jesteś na to gotowa? Dlaczego ty nie jesteś na to gotowy? Dlatego, że ty ciągle tkwisz w przeszłości. Związek, który już dawno się zakończył, który już dawno jest za tobą, nadal wywiera na ciebie bardzo duży wpływ energetyczny. I ty po prostu nie potrafisz sobie w tym, w tym wszystkim, z tym wszystkim poradzić. I jakby to delikatnie powiedzieć, siedzisz w miejscu. Jesteście samotni, bo o tym mówi dziewiątka kielichów. Jesteście znużeni, jesteście zmęczeni, jesteście wykończeni i w tym miesiącu nie jesteście gotowi na wejście w nową relację. Tutaj trzeba przemyśleć swoje dotychczasowe życie, trzeba w pełni zakończyć to, co już dawno się skończyło, bo ja mam wrażenie, że wy ciągle tkwicie w tym, co jest za wami, w tej przeszłości i się męczycie w tym wszystkim. No to jak może coś nowego do was przyjść, skoro wy ciągle energetycznie jesteście połączeni z przeszłością? Dobrze wiecie, że to, co się zakończyło, już umarło i to nie wróci. Jakkolwiek boleśnie może to dla raka brzmieć, to nie wróci. Po prostu nie. I warto, abyście wy to przepracowali. No jesteście singlami, także potrzebujecie czegoś nowego. Warto dać sobie trochę czasu, aby uleczyć te stare rany, aby w nowy związek wejść ze zdrową energią. <clears throat> Teraz osoby w związkach. Jeżeli jesteś rakiem w związku, to mam pokazane, że ten miesiąc to będzie dla ciebie nieciekawy. Dlatego, że tak. Twój partner, twoja partnerka, tak jakby w ogóle go nie było. Ty będziesz czuła się osamotniona, ty będziesz czuła się bezradna, ty nie będziesz potrafiła podejść do życia. I nawet jeśli będziecie żyć razem, to tak jakbyście byli osobno. Mam tutaj pokazane dużo samotności, mam tutaj pokazane dużo kontemplacji oraz tego, że ktoś z was stracił nadzieję. Ktoś z was stracił nadzieję na to, że może być jeszcze dobrze.
I ten miesiąc dla raków nie będzie dobry pod względem emocjonalnym. To będzie czas, w którym wy musicie się określić i zregenerować siły. Czwórka mieczy mówi o tym, że jest potrzebna regeneracja. Tylko regeneracja i pozostawienie przeszłości może wam pomóc w tym, aby wasze życie uczuciowe nabrało troszkę wiosny, pomimo tego, że mamy jesień. Zobaczmy na zdrowie. No posłuchajcie, zdrowie to jeszcze wygląda najlepiej z tych wszystkich sfer życia, <clears throat> które tutaj mamy. Nie mam pokazanego nic strasznego w zdrowiu, ym, aczkolwiek jest parę spraw, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim potrzebne wam jest więcej ruchu. Tar- tarot zaleca wam ruch. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Tutaj na nogi zwróćcie uwagę. Mm, troszkę na osłabioną odporność, ale to normalne przy listopadzie, ale też to tarot ewidentnie tu pokazuje. Na neurologię, układ nerwowy, zwróćcie uwagę. No i tak jak mówiłem, na kończyny górne, dolne, tutaj szczególnie nogi. Ogólnie zdrowie będzie dobre, siła z rycerzem buław i z rydwanem. Mówi o tym, że wyjdziecie z każdego problemu zdrowotnego, którego na, który napotkacie na swojej drodze. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy przesłanie anielskie. Raki. Jakie przesłanie? Dla raków na listopad dwa tysiące dwudziestego. Zaraz zobaczymy, co tu rakom chcą anioły powiedzieć. Już czytam. <clears throat> O proszę, bardzo ciekawe i pasujące do tego, co tu powiedziałem. Matczyne uzdrowienie. Gdy uzdrawiają się twoje uczucia dotyczące matki, twoje pragnienia manifestują się szybciej i dokładniej. A co ja wam mówiłem na temat tutaj pracy i finanzy? No właśnie. Trzeba przerobić y, lekcje karmiczne związane z matką. I to jest tutaj szczególnie dla osób, dla dwóch rodzajów osób. Pierwsze to takie, które straciły matkę i nie potrafią sobie z tym poradzić, bo energetycznie ciągle są jeszcze w żałobie. Takie raki. A druga grupa osób to taka, y, która miała przez całe życie albo przez jakąś część swojego życia złe relacje ze swoją matką, czy w ogóle nie było tych relacji i nad tym warto popracować, gdyż musicie uruchomić w sobie transformacyjne matczyne uzdrowienie. Wybaczcie w sercu, jeżeli macie jakiś żal, Czy matka żyje, czy nie żyje. Połóżcie obie dłonie na swoim sercu i powiedzcie: przepraszam za wszystko, mamo, wybaczam ci y, wszystko to, co złe, ty mi zrobiłaś, ty proszę wybacz y, to, co ja tobie, i żyję w miłości, szczęściu i w zdrowiu. No i to sobie afirmujcie i myślę, że będzie dobrze. Ślicznie Wam, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli możecie, to udostępnijcie ten film na przykład na swoim Facebooku, będzie mi bardzo miło. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to serdecznie zachęcam do kontaktu ze mną. Tymczasem ja życzę Wam udanego miesiąca. Trzymajcie się.